Słuchajcie, kochani, dzisiaj mam obiad gotowca. Ym, obiecałam Wam wczoraj, że zrobię zdjęcie albo nagram filmik z wczorajszego obiadu, ale no niestety nie zdążyłam, bo syn z moją podopieczną siedzieli już przy stole, a ja nie chcę tam cykać tych zdjęć. No ale dzisiaj będzie powtórka z rozrywki. To jest sałata. Dałam cukier i ich samorobny taki ecik z czosnkiem, yy, z liściem Maggi. No to jest po prostu, ten sos jest coś wspaniałego. Sałata jest już wymieszana. Odstawiamy tutaj. Zostały dwa kawałki rybki. Ta ryba była najpierw podrumieniona na patelni, taka ścięta, a potem ona była omoczona w cieście i wstawiona do piekarnika na kilka minut. No wczoraj ten obiadek wyglądał po prostu przepysznie i przepysznie smakował. I do tego, słuchajcie, po bawarsku kartofeln salat. To jest dopiero pychota. Spójrzcie, też w bardzo prosty sposób się to robi. I to nie jest kartofeln salat z jakimś tam jogurtem, tylko to jest zupełnie innym sposobem robione. Ten dorsz to była kupiona wczoraj świeża ryba, dorsz. No to co, kochani, lecimy na stół.